Dlaczego pani tego nie zrobiła? Czemu pani to zawaliła? Dlaczego nadal nie mam tych informacji, o które prosiłem? I zaczynasz się tłumaczyć, bo ktoś kazał ci zrobić jedno, bo drugie, bo piąte. Spotykasz się z takimi sytuacjami często? Pokażę Ci, w jaki sposób realizować zadania, aby ze wszystkimi zdążyć na czas. Oczywiście informacje przekazuję małą łyżeczką, krok po kroku. Mistrzowie skuteczności. Rozwój biznesu i siebie. Prawdziwe problemy. Konkretne przykłady. Skuteczne rekomendacje. Zapraszam Cię serdecznie do mojego podcastu. Pomogę Ci osiągać więcej, ale w łatwiejszy sposób. Profesjonalnie i skutecznie. Dzięki temu, że podzielę się z Tobą moją wiedzą i doświadczeniem. Stratega, praktyka, eksperta do spraw rozwoju firm i efektywności ludzi. Zapraszam, Marlena Skiba. I oceń ten odcinek. Będę Ci bardzo wdzięczna. Zwróciliście mi uwagę, że więcej poświęcam atencji menedżerom i tym, jak oni mogą zwiększyć swoją efektywność poprzez zwiększenie efektywności swoich podwładnych. Jak mówię, unikajmy delegowania w górę. Twierdzicie, że bardziej troszczę się o menedżerów. Mnie się wydaje, że raz mówię o jednych, raz o drugich specjalnie, żeby i podwładnym, i przełożonym pomóc. Ale skoro uważacie, że jest inaczej, specjalnie dla Was na Waszą prośbę nagrywam materiał pod tytułem Jak zwiększyć swoją efektywność. Swoją efektywność możecie zwiększyć, mówiąc eliminaczom, przeszkadzaczom dość. Niestety często zdarza mi się, że mówicie, ale ja nic nie mogę, ale ja nic nie mogę, oni mi każą, ja muszę, ja nic nie mogę, nie mogę nie odbierać telefonu, ja muszę, ja muszę. Jeśli w takim razie musisz, musisz to wszystko inne, to nie rozliczają cię z tych obowiązków, które wam zlecono, tak? Rozliczani jesteście tylko z bieżącego realizowania zadań. Krzyczycie nie? No to chwileczkę. Macie jakiś stały zakres obowiązków. Dostajecie jakieś nowe zadania co chwilę. I dzięki temu, że musicie ciągle odbierać telefon, musicie ciągle zrobić coś nowego, nie możecie realizować zadań bieżących. Skoro z nich jesteście rozliczani, to co jest ważniejsze? To zadanie, za które odpowiadacie, czy to, co wejdzie nagle? Dlaczego to coś nowe, co nagle wpadnie, informacja, którą nagle ktoś wam przekaże, telefon, który nagle do was zadzwoni, czemu to jest ważniejsze niż rzeczy, za które na co dzień odpowiadacie? Gdzieś jest popełniony błąd. Albo źle analizujecie sytuację i niepotrzebnie rzeczy pilne traktujecie jako ważne, albo zaniedbujecie rzeczy ważne, które były, bo inna ważność jest istotniejsza. No kłania się tu planowanie, ale o planowaniu będę mówić później. Dzisiaj obiecałam nagrać materiał dotyczący jak zwiększyć swoją efektywność, czyli przeszkadzaczom mówimy dość. Otóż gwarantuję Wam, że możecie zwrócić uwagę szefowi, że tutaj macie natłok obowiązków takich, tu takich, tu takich, dając propozycję rozwiązania. Oczywiście, że jeśli mówicie, szef, ja mam ciągle problemy, ja mam tego za dużo i tylko narzekacie, narzekacie, nie wskazując konkretów, i nie wskazując, jakie mogą być rozwiązania tych konkretnych przeszkadzaczy, to szef powie: sorry, radź sobie, jesteś odpowiedzialny, samodzielny. Narzekanie z definicji pokazuje, że jesteście na przegranej pozycji. Ponieważ jeśli tylko narzekacie, to nikt wam w niczym nie pomoże. Jesteście przeszkadzaczem dla tego, do kogo narzekacie. Jeśli jednak pokazujecie fakty i propozycje rozwiązania, zmiany tych faktów, jesteście bardzo pracowitym człowiekiem, jesteście myślącą istotą i osobą, z którą warto rozmawiać. Zatem zawsze zastanówcie się, co tak naprawdę was uwiera, co można z tym zrobić i wtedy pójdźcie z propozycją rozwiązania albo do kolegi, albo do przełożonego, albo do innych departamentów. Pierwsza rzecz, którą możecie zrobić, aby zwiększyć swoją efektywność, to zastanowić się, jak ma wyglądać wasz dzisiejszy dzień. Jeśli macie poukładane, ile rzeczy danego dnia macie zrobić, to sobie też pomyślcie, w jakiej kolejności. Jak już sobie tę kolejność ustalicie, mniej więcej zapiszcie sobie, ile minut planujecie na dane zadanie przeznaczyć. I wtedy zobaczycie, czy wyrobicie się ze wszystkim dzisiaj, czy nie. Jeśli dzisiaj jest godzina 9 rano i zaczynacie spisanie listy zadań, planujecie pracować w sumie 8 godzin, minus lunch, minus przerwa na piciu siku, krótkie konwersacje przy windzie, tego czasu zrobi się może 6 godzin, może 7. A co z różnymi rzeczami, które wpadną nagle? Zostawcie przestrzeń też na nie. W związku z tym, jeśli zobaczycie sumę minut, którą macie do zagospodarowania, przystępujecie do pracy. I rekomenduję. Bierzesz na tapetę jedno zadanie, wszystko jedno, co to jest. Nie czytasz w tym czasie maili, wyciszasz telefon, odwracasz wyświetlaczem do dołu, aby cię nie kusiło, żeby tam spojrzeć. Koncentrujesz się w 100% na tym zadaniu, które masz zrobić. Kolejny gwarant z mojej strony, gwarantuję ci, jeśli pozwolisz sobie zająć się tym zadaniem i tylko tym, zrobisz go kilka razy szybciej. Jeśli to samo zadanie będziesz robić co chwilę zaglądając do maila, patrząc, czy coś nowego nie wpadło, a propos maili, ten wątek rozwinę za chwilę. Co chwilę patrzysz, czy ktoś nie dzwonił, lub też odbierasz ten telefon, przerywasz swoją pracę. Po pierwsze, przerywasz ją i musisz do niej wrócić. Siadasz przy tym zadaniu, mówisz zaraz, w którym momencie skończyłem, aha, w tym i w tym. Jeśli masz jakiekolwiek mechaniczne zadania nie wymagające myślenia, przerwanie ich nie jest tak dramatyczne w skutkach, jak przerwanie myślenia koncepcyjnego. Na przykład układałeś jakieś kartki, kontynuujesz układanie. Zamiatałeś podłogę, kontynuujesz zamiatanie podłogi. Myłeś naczynia, kontynuujesz mycie naczyń. Robiłeś kserokopie jakieś, widzisz, że te są zrobione, kontynuujesz kolejne. Nic takiego nie ma złego w tym, że tę pracę przerwałeś, chociaż szybciej byś zrobił to zadanie bez przerwania go.
Ale jeśli twoje zadanie wymagało zanalizowania, przeczytania, sprawdzenia, mało, że musisz się zastanowić, w którym dokładnie momencie przejrzałeś, do której kropki przeczytałeś, który akapit zdążyłeś zanalizować. Mało tego, to tracisz nadrzędną rzecz. Nie tylko czas, który wiąże się z powrotem do przerwanego zadania. Badania pokazują, że kilkukrotnie więcej czasu poświęca się na zrobienie tego samego zadania, jeśli się je przerywa i do niego wraca. Więc czas, który poświęcasz na zrobienie zadania, jeśli pozwalasz sobie przerwać, jest wielokrotnie zmarnowany. Ale najważniejsze, że zmarnowany jest potencjał. Dlatego, że jeśli jest to praca wymagająca myślenia, nigdy nie wrócisz już do tego wątku, który ma naokoło wiele rozpędzonych myśli. Jedna myśl goni drugą, trzecią, piątą. Wpadałeś na jakiś koncept, jeden, drugi, trzeci. W momencie, kiedy ci przerwano, jak nożem odciął, to już jest przeszłość. W przyszłości pójdziesz do nowych myśli, znajdziesz nowe myśli, niewątpliwie też mądre, ale ten potencjał, który rodził się w tobie na początku, kiedy się zajmowałeś zadaniem w spokoju, bez stresu, że ktoś zadzwoni, napisze i musisz zareagować, minął bezpowrotnie. Straciłeś to, straciłaś to. W związku z tym przerywanie zadań ma bardzo negatywne skutki, w związku z tym, że koncepcje, które miałeś, już niestety poszły w niepamięć. Musisz budować nowe. Od początku zaczynać myśleć o tym zadaniu, przypominać sobie, z czego wynika, ku czemu zmierza, kto z tego skorzysta i dlaczego. Zatem rekomenduję, abyś nie psuł sobie wspaniałych wyników tym, że przerywasz myślenie i wracasz do tego wątku wielokrotnie. Jeśli naprawdę zajmiesz się jednym zadaniem, może ono zajmie 5 minut, może 15 minut, może 30, może 2 godziny, pozwól sobie na to. Nie patrzysz przez ten czas na maile, nie patrzysz, kto do ciebie dzwonił, jest wyciszone. Jeśli masz możliwość, drzwi są zamknięte. Jeśli nie jest napisana kartka, że jesteś zajęty, koniecznie z informacją, do której godziny ciebie nie ma. Czyli na przykład do 14, 14:15, aby ktoś, kto chce się z tobą skontaktować, wiedział, do kiedy ciebie na pewno w cudzysłowie nie ma. Zrobiłeś to zadanie, jesteś szczęśliwy, wtedy patrzysz, jakie przyszły e-maile lub kto zadzwonił. Jedna z czynności jest ważniejsza, albo patrzysz, kto dzwonił, albo patrzysz na maile. Z osób, które dzwoniły, wybierasz te, które intuicyjnie dla ciebie mogą być istotniejsze, ważniejsze i szybciej do nich dzwonisz. Albo może nie osoby są ważniejsze, ale sprawy, z którymi do ciebie się zwracają, są ważniejsze i do nich oddzwaniasz. Jeśli masz zająć się mailami, powinieneś zająć się w pierwszej kolejności tymi, które są istotniejsze. Czyli nie otwierasz wszystkich, dlatego że otwarcie maila, zamknięcie, otwarcie, zamknięcie jest to zmarnowany czas. Wiemy przecież wszyscy.
Ja to tylko powtórzę, że e-mail zazwyczaj niesie z sobą jakąś informację. Nie jest to tylko informacja, która ma u ciebie zostać w głowie, zazwyczaj skutkuje czymś, albo musisz z kimś porozmawiać, albo coś zrobić, albo przygotować. Więc otwarcie e-maila może nastąpić wtedy, kiedy masz czas, żeby się nim zająć. Jeśli nie wiesz, które maile są ważne, a chcesz wrócić do zaplanowanego dnia pracy, czyli zająć się rzeczami, które masz na liście, możesz szybciutko otworzyć te maile i rzeczywiście zobaczyć, czy nie ma tam czegoś nagłego. A jeśli nie musisz, to tego nie rób, wróć do zadań. Wszystkie zadania skończysz, wtedy wracasz do maili i do rozmów telefonicznych. Krzyczysz, że tak się nie da? Tak się da. Gdyby się nie dawało, to wszyscy byliby tak nieefektywni, jak ty narzekasz, że jesteś. Oczywiście są wyjątki, które potwierdzają regułę. Jeśli piastujesz stanowisko asystentki, sekretarki, recepcjonistki, osoby, która ma taką rolę służebną, służy, wspiera, jest, asystuje, nie możesz sobie na to pozwolić, bo twoje zadanie to jest właśnie rzucać wszystko, odbierać telefon, załatwić jedno, drugie, piąte. Ale tylko wtedy. Natomiast wtedy są również kolejne wyłomy. Jeśli jesteś sekretarką, asystentką, recepcjonistką, czy sekretarzem, asystentem, recepcjonistą, w związku z tym faktycznie musisz być cały czas pod tak zwaną parą, czyli tak jakbyś był na dyżurze. Jesteś cały czas w gotowości, w oczekiwaniu. Z wyjątkiem sytuacji, kiedy też potrzebujesz przygotować jakieś opracowanie, zestawienie, które wymaga dużej koncentracji. Nie możesz pozwolić, aby ktoś ci przeszkadzał. Wtedy też da się znaleźć czas na tak zwany pokój zamknięty. Dzwonisz do swojego szefa, głównego przełożonego i mówisz: szefie, będę potrzebować 15-20 minut, godzinę, żeby w cudzysłowie mnie nie było, bo potrzebuję domknąć bardzo ważne negocjacje albo dzwonić ważnych partnerów. Kiedy to może nastąpić? Czyli znowu nie narzekasz, że nie mogę się skoncentrować, tylko zwracasz się do swojego przełożonego, mówiąc mu, ile mniej więcej minut będziesz potrzebować i pytasz, kiedy to może być. Może to będzie wtedy, kiedy on będzie na konferencji, może wtedy, kiedy wyjeżdża w delegację, wychodzi na spotkanie, a może wtedy, kiedy sam coś analizuje i na pewno nie będzie nic od ciebie chcieć, a gdyby chciał, to na chwilę poczeka. Wtedy też wyciszasz telefon, nie patrzysz na maile, bo umówiłeś się, umówiłaś się, że wtedy ciebie nie ma. Czyli dzisiaj króciutkie dwie porady. Jedna. Jeśli chcesz coś zrobić i chcesz, żeby ten dzień był efektywny, abyś się naprawdę wyrobił ze wszystkim, zrób sobie listę rzeczy, które musisz zrobić dzisiaj koniecznie. Zobacz, ile zajmują minut. Ustal w priorytetach ważności. Uświadom sobie, że pilne to nie zawsze ważne. Jeśli ktoś ma do ciebie zadzwonić, napisać i mówi, że to jest pilne, to nie znaczy, że to pilniejsze jest ważniejsze od tego, co ty masz do zrobienia.
Bo gdyby tak było, to by ciebie nie rozliczali z obowiązków. Jeśli cię rozliczają, to znaczy, że twój zakres obowiązków stały, bieżący jest ważny i też z niego potrzebujesz się rozliczyć. W związku z tym nie możesz zawalić swoich obowiązków, biorąc na tapetę jakieś nowe, inne, pilne, które ktoś chce ci zlecić. A druga rzecz, jeśli jesteś asystentem, recepcjonistą, sekretarzem, poproś szefa wtedy, kiedy potrzebujesz się skupić, zająć się tylko swoimi rzeczami, abyś ileś czasu, 5 minut, 10, 15, 30, godzinę mógł poświęcić na niebycie pod telefonem, nieodbieranie maili na bieżąco, tylko zajęcie się tym zadaniem. Zauważcie, jeśli będziecie narzekać, nic się nie wydarzy. Jeśli przedstawicie konkretną propozycję rozwiązania, działania, niewątpliwie zostanie to uwzględnione, wysłuchane. I jeśli zajmiesz się planowaniem swoich zadań, w taki sposób ich realizowaniem, na pewno dużo szybciej zrobisz wszystkie inne rzeczy, dokładając do tego, co mówiłam przy mailach, do it at the first time. Dlatego nie czytaj maili, jeśli masz zamiar i się nimi nie zajmować, ponieważ każdy mail wymaga jakiegoś czasu, a jeśli będziesz robić zgodnie z zasadą do it at the first time, czyli jak tylko dotkniesz, to zrób, jak zaczniesz, to skończ, będziesz dużo bardziej efektywny. Więcej porad w kolejnych odcinkach. Jeśli chcesz, abym pomogła Ci dużo bardziej efektywnie działać z wykorzystaniem tych przykładów, które teraz pokazałam i przekazaniem dużo większej liczby narzędzi, a także mojego autorskiej metodyki, autorskiego sposobu, który wykorzystuję codziennie od kilku lat. Jeśli chcesz poznać, jaki to jest sposób, jaka to jest metodyka, jak to działa, zapisz się na warsztaty interaktywne ze mną, albo online, albo face to face. Napisz do mnie, a poza tym, jak powiesz mi, jakie są Twoje główne bolączki, wyjdę im naprzeciw, przygotowując również materiał, który będzie odpowiedzią na Twoje potrzeby na tenże interaktywny warsztat. Chcesz porady indywidualnej? Też z przyjemnością Ci udzielę. Zadzwoń do mnie. Numer telefonu jest na mojej stronie internetowej www.marlenaskiba.com.pl. Jestem do Twojej dyspozycji. Do zobaczenia. Dziękuję, że wysłuchałeś, wysłuchałaś tego podcastu. Po więcej zapraszam Cię na moją stronę www.marlenaskiba.com.pl i koniecznie oceń ten odcinek. Jestem Ci z góry bardzo wdzięczna. Do usłyszenia w kolejnym podcaście.